Jak pobrać Messenger Lite na Androida? Cześć wszystkim, witamy ponownie na naszym kanale YouTube. W dzisiejszym filmie dowiesz się, jak pobrać aplikację o nazwie Messenger Lite na swoje urządzenie z Androidem. Więc bez zbędnej zwłoki przejdźmy od razu do procesu. Zacznij od otwarcia sklepu Play na swoim urządzeniu i w górnym pasku wyszukiwania wpisz Messenger Lite. W moim przypadku, nawet jeśli wpiszę Messenger Lite dwa tysiące dwadzieścia trzy, pokazuje aplikację Messenger, co oznacza, że Messenger Lite nie jest już dostępny do pobrania. A jeśli chcesz używać Messenger Lite, możesz pobrać Facebook Lite. Następnie stuknij ikonę Messengera, a to będzie działać jako Messenger Lite na Twoim urządzeniu. I tak to możesz zrobić. To kończy dzisiejszy tutorial. Dziękuję za obejrzenie filmu do samego końca. Jeśli to w jakikolwiek sposób Ci pomogło, polub i zasubskrybuj. Wkrótce